My dear friends,
Moi drodzy przyjaciele,
as masters, don't teach realization, ever, ever.
jako mistrzowie, nigdy, przenigdy nie nauczajcie urzeczywistnienia.
Write your stories, tell your stories, share your stories with others, but don't teach a method, don't teach a system.
Piszcie swoje historie, opowiadajcie swoje historie, dzielcie się nimi z innymi, ale nie uczcie metod, nie uczcie systemu.
Don't tie the purchase of products into realization.
Nie łączcie robienia zakupu z urzeczywistnieniem.
Don't ever let them look to you as the guru.
Nie pozwól im nigdy patrzeć na ciebie jak na guru.
There's a lot of reasons for that.
Jest ku temu wiele powodów.
I think you understand you're not their guru.
Myślę, że rozumie, że nie jesteś ich guru.
You're here simply as a standard to show them that it can be done, and therefore direct them back into themselves for their own answers.
Jesteś po prostu standardem, aby pokazać im, że można to zrobić. A zatem skierować ich z powrotem do siebie, aby uzyskali własne odpowiedzi.
Share your stories with them,
Podziel się z nimi swoimi historiami, ale nie podawaj im systemu, metody czy sposobu, w jaki to robisz, ponieważ ich sposób jest inny.
but don't give them a system or a method or your way of doing it, because their way is very different. Be the example, but don't give them a system or the answers.
Bądź przykładem, ale nie podawaj im sposobu ani odpowiedzi.
I share this story with you now because we're going into a whole new time, even with Shaumbra, where you are going to be realized masters, and it's going to be tempting to want to teach.
Dzielę się z wami tą historią teraz, ponieważ wkraczamy w zupełnie nowy czas, nawet z Shaumbrą, gdzie staniecie się urzeczywistnionymi mistrzami i kusić was będzie chęć nauczania.
The best teaching is being who you are in the moment, honoring their journey and letting them find that
Najlepszym nauczaniem jest bycie tym, kim jesteś w danej chwili, poszanowaniem ich podróży i pozwalanie im, by odkrywali,
all the answers are in their energy, and the energy is all theirs.
że wszystkie odpowiedzi są w ich energii, a energia należy do nich.
It's that simple.
To takie proste.
Put that up in your school, put that up on your website as a motto, but don't
Umieść to w swojej szkole, podaj to na swojej stronie internetowej jako motto, ale nie ucz ich systemów ani programów.
teach them systems or programs. Teach them that it can be done by staying here on the planet Earth as a living example of a true master.
Naucz ich, że można tego dokonać pozostając tutaj na ziemi, jako żywy przykład prawdziwego mistrza.
With that, let's have some music and let's join the angelic families on this historic day.
Włączmy trochę muzyki i w tym historycznym dniu dołączmy do anielskich rodzin.
All the families are in council right now.
Wszystkie rodziny są teraz w doradztwie.
All the angelic beings have gone back home other than the ones who are currently in human form.
Wszystkie istoty anielskie wróciły do domu. I są inne niż te, które są obecnie w ludzkiej postaci.
All beings from everywhere have gone back to their angelic families, even if they resisted.
Wszystkie istoty z całego świata wróciły do swoich anielskich rodzin, nawet jeśli się opierały.
The angelic families have been gathering now for weeks as the call went out to come back home for the message.
Anielskie rodziny gromadziły się od tygodni, gdy rozlegało się wezwanie, aby wrócić do domu. Po przesłanie.
The message started playing yesterday,
Wiadomość ta zaczęła brzmieć wczoraj.
like a tone that went out,
Jak dźwięk, który się pojawił.
a single tone that went out, a single resonance that went out,
Pojedynczy dźwięk, który wybrzmiał, pojedynczy rezonans, który rozszedł się w całym kosmosie.
all over the cosmos. It's time to ungroup.
Czas się rozgrupować, czas się rozwiązać.
It's time to disband. The Order of the Ark is closed.
Zakon łuku jest zamknięty.
Our work as angelic families is done.
Nasza praca jako anielskich rodzin jest zakończona.
And since dawn on April 4th, 2020 on this planet, the very first time zone to experience that new day, the tone is being transmitted
Od świtu 4 kwietnia 2020 roku na tej planecie, w pierwszej strefie czasowej, w której można doświadczyć tego nowego dnia, ten dźwięk był przenoszony
throughout all creation.
przez całe stworzenie i trwał aż do ostatniej strefy czasowej na tej planecie do końca 4 kwietnia.
And it will continue until the very last time zone on this planet experiences the end of this day of April 4th. It will continue.
I to będzie kontynuowane.
This is a way of honoring the humans who are here, represent their angelic families, honoring their journey
Jest to sposób na uhonorowanie ludzi, którzy są tutaj w podróży, którzy reprezentują swoje anielskie rodziny.
from sunrise, first time zones on the planet, to sunset.
Honorowanie ich podróży od wschodu do zachodu słońca we wszystkich strefach czasowych na planecie.
Let's feel into all of this.
Wczujmy się w to.
Let's join them
Dołączmy do nich, siedzący w swoich radach, słuchających tej wiadomości.
as they sit in council, listening to this message. Listen carefully, dear friends.
Słuchajcie uważnie, drodzy przyjaciele.
Listen deeply, not with your ears, not with your mind, but with your soul.
Słuchajcie głęboko, nie uszami, nie umysłem, ale duszą.
Listen.
Słuchajcie.
Your stories of your time on this planet are woven into the history of your angelic families.
Wasze historie, historie waszego czasu na tej planecie są wplecione w historię waszych anielskich rodzin.
Your stories right now are being played kind of like you'd play a movie, but it's what you would call a hologram being played for your angelic families.
Wasze historie są teraz odtwarzane tak, jakbyście grali w filmie. Mógłbyś to nazwać hologramem odtwarzanych dla twoich anielskich rodzin.
They're seeing all of your lifetimes,
Oni widzą wszystkie wasze wcielenia, przez które przeszliście.
what you've gone through. They're watching your show,
Oglądają twój program
and they're honoring your service.
i honorują twoje oddanie.
Let's just sit in stillness and listen in right now.
Usiądźmy w bezruchu i wsłuchajmy się w to teraz.
At the highest level of honor one could be given for your journey on this planet.
To najwyższy poziom uhonorowania być w podróży na tej planecie.
At this time when the angelic families are now going to disband.
W tym czasie, gdy anielskie rodziny zamierzają się rozwiązać.
Listen in.
Posłuchajcie.
I'll be in silence for a while as you listen in.
Będę milczał przez chwilę, gdy będziesz słuchał.
Your angelic families have been waiting
Wasze anielskie rodziny czekały na wasz powrót.
for your return. You were their leader.
Byłeś ich przywódcą.
You were amongst their leaders, and you left.
Byliście wśród ich przywódców i odeszliście.
They've been waiting for your return ever since.
Od tego czasu czekają na twój powrót.
Now you return, and this is your last time.
Teraz wrócicie i to jest wasz ostatni raz,
Ever be in council, to ever be with your angelic family, last time.
kiedy jesteście w Radzie, aby być ze swoją anielską rodziną. Ostatni raz.
Say goodbye, dear friends.
Pożegnajcie się, drodzy przyjaciele.
Say goodbye now to the angelic family.
Pożegnaj się teraz z anielską rodziną.
As you, the leader, walk out now, saying your goodbyes,
Jako lider wyjdź teraz, żegnając się. Och, oni nie mają wyboru, muszą się rozwiązać.
they have no choice but to disband. That's what they're doing.
I właśnie to robią.
Take a deep breath and feel into it.
Weź głęboki oddech i poczuj to.
Not so many hours from now,
Za kilka godzin, 4 kwietnia 2020 roku skończy się na tej planecie,
the day of April 4th, 2020, will have closed on this planet. The very last time zone.
w ostatniej strefie czasowej.
And Hawaii is not the final, probably the last major populated area, but then at that moment,
Hawaje nie są ostatnim terenem, ale prawdopodobnie ostatnim dużym zaludnionym obszarem. I w tym momencie, kiedy słońce zachodzi na tej ostatniej części Ziemi, aby zakończyć ten dzień,
when the sun is set on that last part of the earth to experience this day, then the angelic families, they'll disband forever.
rodziny anielskie rozpadną się na zawsze.
They'll be going to the new earths, many of them.
Wiele z nich będzie na nowych ziemiach. Wiele z nich.
Some of them will simply wander.
Niektóre z nich będą po prostu wędrować.
Some of them will try to incarnate here on classic earth, but most of them going to the new earths.
Niektórzy z nich spróbują się inkarnować tutaj na klasycznej ziemi, ale większość z nich wybierze się na nowe ziemie.
Now let's talk about you and Crimson Circle.
Porozmawiajmy teraz, porozmawiajmy o tobie i karmazynowym kręgu.
We've had 20 years together.
Spędziliśmy razem 20 lat.
First your time with Tobias and now with me.
Najpierw był twój czas z Tobiaszem, a teraz ze mną.
There'll be changes even within Crimson Circle.
Wchodząc w nową fazę będą zmiany, nawet w karmazynowym kręgu.
Entering a new phase. It was a time when Tobias came in first to gather you together,
Był czas, kiedy Tobiasz pojawił się, by was zebrać razem, a następnie przypomnieć, że nie byliście naprawdę szaleni.
then to remind you that you weren't really crazy.
Po prostu żyliście w szalonym świecie, próbując się dostosować.
You're just living in a crazy world trying to conform. Then getting you to start releasing the wounds, old issues, stuck energy.
Potem prowadził cię przez uwolnienie ran, starych problemów, zablokowanej energii.
And then I came in 10 years ago to tell you,
A potem 10 lat temu przyszedłem ja,
we're going to realization.
aby powiedzieć wam, że zdążamy do urzeczywistnienia.
I'm going to take you to realization, and if you're not ready for it, leave out.
Zamierzam poprowadzić cię do urzeczywistnienia, a jeśli nie jesteś na to gotowy, to odejdź.
Those who are going to stay, even if it's just 5, we're going to realization.
Odejdź. Ci, którzy pozostaną, nawet jeśli ich tylko 5, przejdą do urzeczywistnienia.
The purpose of our work together over these years has been just about that.
Właśnie temu służył cel naszej wspólnej pracy przez te lata.
I know I've frustrated you at times, annoyed you, but I also trust that I've entertained you and distracted you in a good way.
Wiem, że czasem cię frustrowałem, denerwowałem, ale ufam również, że cię rozbawiałem i rozpraszałem w dobry sposób.
So now we come to a new phase with Crimson Circle.
A więc wkraczamy teraz w nową fazę w karmazynowym kręgu.
Again, it's not a family.
Znów podkreślę, że nie jest to rodzina, nie jesteś z niczym związany, nie ma żadnego ślubowania.
It's not bound to anything. There's no oaths to take. There's one thing I do ask, though.
Chociaż poproszę cię o jedną rzecz.
If you're going to stay on, you support it.
Jeśli zamierzasz w tym uczestniczyć, oznacza to, że popierasz te działania, energetycznie i finansowo.
Energetically, financially. Well, it's not that they need the money.
I nie chodzi o to, że potrzebujemy pieniędzy, nie, nie o to chodzi, nie zrozum tego w ten sposób.
That's not the point. You don't get it then. It's about you supporting it.
Chodzi o to, żebyś to wspierał.
It's about making it yours as well as everybody else's.
Chodzi o to, abyś uczynił to swoim, podobnie jak inni.
But we're going to a whole new phase.
Przechodzimy do zupełnie nowego etapu, więc chyba nawet nie musiałem o tym wspominać, ponieważ chodziło o pracę z mistrzami.
So I guess I wouldn't even have to mention that because it's going to be about working with masters. We're not going to be working on the wounded and the weary anymore.
Nie będziemy już więcej pracować ze zranionymi i zmęczonymi. Może to być jeszcze mniejsza ilość z was.
Maybe a smaller number yet. We're going to be working with the ones who are truly allowing their mastery.
Będziemy pracować z tymi, którzy szczerze pozwalają na swoje mistrzostwo.
I'll tell you, I want it done.
Mówię wam po to, że chcę, aby to się skończyło.
I want your part done by the end of August.
Chcę, aby wasza część została wykonana do końca sierpnia, więc kiedy zbierzemy się w Bledzie, to naprawdę będzie to spotkanie mistrzów.
So when we gather in Bled, it's truly a gathering of masters. I'm not saying it has to be done by then.
Nie mówię, że do tego czasu trzeba to zrobić.
Calder's chiding me that I want it done by then.
Kaldron mnie skarci, powiedziałem, że to do tego czasu chcę to zrobić.
The work of the Crimson Circle is also going to be about being a library, a place of your stories, our shouds, our gatherings, our classes, so others can feel into your stories.
Praca karmazynowego kręgu będzie również polegać na byciu biblioteką. Miejscem dla twoich opowieści, naszych szołdów, naszych spotkań, naszych zajęć, aby inni mogli poczuć się w twoich opowieściach.
There's no specific way to do it.
Nie ma konkretnego sposobu, aby to zrobić, nie ma metody.
There's not a method. They're just stories that are available, and they'll land on the right story, on the right shoud, on the right workshop, whatever it happens to be at the right time.
To są tylko opowieści, które są dostępne i trafią na właściwą historię, na właściwy shoud, na odpowiednie warsztaty. I cokolwiek się wydarzy, stanie się we właściwym czasie.
So you'll also be serving that purpose for the other ones to come.
Będziesz także służył temu celowi dla nowych, którzy się przyłączą.
But now we're going to shift a lot of our work away from
Zamierzamy teraz przenieść większość naszej pracy z publikowania na prawdziwą realizację.
releasing and now into true realizing, from releasing to realizing.
Od publikowania do realizacji.
There'll be some changes within the Crimson Circle organization, a direction, how they're serving you.
Pojawią się pewne zmiany w organizacji karmazynowego kręgu. Pójdą w kierunku służenia Tobie.
One of the main designs is going to be serving masters, not wannabe masters, not Makio masters, but real masters.
Jednym z głównych projektów będzie projekt mistrzów. Nie niedoszłych mistrzów, nie makiomistrzów, ale prawdziwych mistrzów.
But that's all to come. We don't need to worry about that today.
To wszystko nadejdzie. Nie musimy się dzisiaj o to martwić.
It's all to come.
To wszystko nadejdzie.
Let's take a deep breath now and
Weźmy teraz głęboki oddech i pożegnajmy się ze swoimi anielskimi rodzinami.
bid your final goodbyes to your angelic families. I'll be in silence for a minute or two as you bid your final goodbye to the angelic families.
Będę milczał przez minutę lub dwie, gdy będziesz się żegnał z anielskimi rodzinami.
Let's take a good deep breath together on this historic day, April 4th, 2020.
Weźmy razem głęboki oddech w tym historycznym dniu 4 kwietnia 2020 roku.
A day of saying goodbye to the angelic families.
W dniu pożegnania z anielskimi rodzinami, które się rozchodzą.
They disband. Oh, you'll always have your friends amongst them.
O, zawsze będziesz miał wśród nich swoich przyjaciół.
Not like you're never going to see them, but just not bonded together, bound together as an angelic family, for each and every being is truly sovereign.
To nie tak, że już nigdy ich nie zobaczysz, lecz po prostu nie będą już z tobą związani jako anielska rodzina. Ponieważ każda historia i istota jest naprawdę suwerenna.
Let's take a deep breath together on this historic day here on planet Earth.
Weźmy razem głęboki oddech w tym historycznym dniu na Ziemi.
And now, more than ever, remember that all is truly well in all of creation.
A teraz bardziej niż kiedykolwiek pamiętajcie, że wszystko jest naprawdę dobrze w całym stworzeniu.
With that, I am Adamus of Saint Germain.
Jestem Adamusem z Saint Germain.
Thank you.
Dziękuję wam.
Tekst Włodek Salwa. Czytał także Włodek Salwa.